Tomasz Poślad, na co dzień pracuję w Wojsku Polskim, gdzie jako instruktor często uczę przedmiotów związanych z SERE. Ten filmik będzie mocno skrócony z racji czasu. Pozdrawiam.
Dzisiejszy temat zajęć: rozpalanie ogniska w trudnych warunkach. Ma to na celu nauczyć Was rozpalania ogniska nie tylko w idealnych warunkach, kiedy drzewo jest suche i wszystko nam sprzyja. Chodzi dzisiaj tutaj o to, aby móc rozpalić ogień w lesie w sytuacji awaryjnej, kiedy od kilku dni w naszym lesie padał deszcz. Dzisiaj będziemy właśnie zajmować się, jak to zrobić. Na sam początek podaję warunki bezpieczeństwa. Zabraniam się oddalać bez mojej zgody. Wszystkie ćwiczenia wykonujemy na moją komendę. I zarazem proszę o zachowanie szczególnej ostrożności, kiedy pracujemy z ostrymi narzędziami. Dzisiaj będziemy mieli tutaj do czynienia z nożami, siekierami <clears throat> oraz piłami, tak? O co chodzi? Jeżeli pracuję z takim narzędziem, na początek sprawdzam, czy nie ma nikogo koło mnie, tak? Czy kiedy będę pracował tym narzędziem, kogoś nie uderzę. I zarazem zawsze pracuję nim tak, żeby ostrze nigdy nie szło we mnie. Czyli jeżeli będę coś rąbał, to tutaj z tej strony, z boku, tak, żeby przypadkiem ostrze nie poszło w moją nogę. Tak samo praca z nożem, nigdy do siebie, tylko zawsze od siebie, nie w stronę nogi, tylko gdzieś na zewnątrz, tak, że gdyby ostrze mi się omskło, żeby we mnie nie uderzyło. Druga sprawa, jeżeli już coś robimy, zawsze posiadamy przy sobie środki opatrunkowe, aby ewentualnie, wypadki zawsze się zdarzają, nawet jeżeli jak najbardziej chcemy, musimy być w stanie się sobie pomóc. Dobrze, to tyle tytułem wstępu. Teraz przejdziemy do praktyki, czyli skąd wziąć suche drzewo i rozpałkę w zupełnie mokrym lesie. Zacznijmy od suchego drzewa. Cięcie. Gdzie znaleźć naszą rozpałkę, suchą rozpałkę? Nie szukamy jej na ziemi. Wszystko, co leży na ziemi, jest zbutwiałe, mokre, nabrało wody. To nam się nie rozpali. Szukamy rzeczy, które już od kilku miesięcy są tutaj i się suszą. Wbrew pozorom w lesie jest dość dużo suchego materiału, nawet po obfitym deszczu. Moi drodzy, on po prostu wisi na drzewach. Wisi, suszy się już od dawna. Tak, po prostu są to kawałki drzewa, które gdzieś przy wakacjach wcześniej spadły i zawiesiły się. Które są optymalne? Te, które wiszą pionowo. Dlatego, gdyż woda, która przez ostatnie dni padała w tym lesie, po prostu po nich spływała. Środek mamy wciąż suchy. Jak sprawdzić, czy nasze drzewo jest suche?
Po prostu, po pierwsze, dźwięk. Drzewo suche będzie się łamać, wydając głośny dźwięk. Po drugie, w taki sposób troszeczkę bardziej zaawansowany jest to metoda na wargę, na język. Jest różnica pomiędzy drewnem mokrym, a drewnem suchym. Wymaga to jednak trochę praktyki od nas. <laughs> Musimy po prostu polisać kilka drzew. Dobrze, takie drewna zbieramy. Przygotowujemy sobie z nich dwa stosiki. W jednym będziemy mieli małe kawałeczki, małe gałązki, które posłużą nam za tą pierwszą rozpałkę. No i później już troszeczkę grubsze, które chcemy, żeby te małe gałązki nam rozpaliły. Dobrze, ja tymczasem to pozbieram i zaraz zaczniemy robić ognisko. Dobra. Musisz mówić start.
Start.
Ok, zebraliśmy to, co chcemy rozpalić, czyli nasze suche gałązki, które wisiały na drzewach, schły nam prawdopodobnie przez całe wakacje. One są suche. Tak, słyszymy, że ładnie się łamią, wydają dźwięk. Jest dobrze. Tutaj troszeczkę większe zebraliśmy z tamtych gałązek, oddzieliliśmy te troszeczkę większe gałązki, czyli mamy to, co chcemy rozpalić. Musimy teraz się zastanowić, co będzie naszą rozpałką i co będzie źródłem ognia. Zacznijmy od źródła ognia. Ja tutaj przygotowałem tak, mamy zapałki, mamy zapalniczkę, mamy krzesiwo. No i teraz powstaje pytanie, czym najlepiej byłoby rozpalać, co najlepiej zabrać ze sobą i co jest najbardziej niezawodne. Ok, najlepiej byłoby rozpalać działającą zapalniczką, tylko jak sami widzicie, ona jeszcze przed chwilą działała, a aktualnie uznała, że odmówi nam posłuszeństwa. No i niestety praktyka mówi o tym, że ona zawsze nam prędzej czy później to zamoknie, to zepsuje się kamień, coś będzie z nią nie tak. Zapałki. Fajnie, ale również problem jest z nimi taki, że potrafią zamoknąć. No i tak samo jest problem z draską. Poza tym są dość jednorazowe, tak? Więc ja osobiście skłaniam się ku krzesiwom. Czemu? Dlatego, że krzesiwo ciężko popsuć. Jedyne, co możemy zrobić, to je po prostu zgubić. Tak, ono daje iskrę. Jaki jest z nim problem? Musimy umieć się nim posługiwać, wiedzieć, co tutaj będziemy w stanie nim rozpalić. No i właśnie, co najłatwiej rozpalić w polskim lesie? W polskim lesie albo co możemy mieć ze sobą. Tak, tutaj ja przygotowałem takie podstawowe rozpałki, których samemu używam. To jest wacik kosmetyczny, tak? Wacik kosmetyczny, zaraz zobaczycie, że on świetnie łapie iskrę. Praktycznie momentalnie nam się rozpali od tego naszego krzesiwka.
Tara, płonie. Tak, czyli mamy ogień. Tak, czyli wacik kosmetyczny płonie nam bardzo dobrze. Innym pomysłem są starte tabletki takie specjalne, które one są w zestawach często z jedzeniem wojskowym. Takie tableteczki, one też nam bardzo ładnie się rozpalą. No ale cóż, jeżeli nie zabraliśmy ze sobą takich rzeczy. Niezawodna jest kora brzozowa. Tak? Kora brzozowa, którą możemy sobie pozyskać w lesie praktycznie w każdym miejscu. Trzeba ją odpowiednio przygotować i po tym przygotowaniu ona nam ładnie złapie iskrę. Jak to zrobić i w ogóle czemu ona się tak pali? Ona ma w sobie związki siarkowe, które pozwalają na to, że nawet kiedy jest mokra, to jest w stanie nam się rozpalić. Jak przygotować korę? Bierzemy nóż i zaczynamy szczerbić, tak? Warstwa po warstwie, żeby powstały nam takie paproszki. Tak? Przygotowujemy ich sobie, im więcej, tym lepiej. Przygotowaliśmy sobie troszeczkę tych paproszków. Później bierzemy nasze krzesiwo, wkrzesamy tam, znaczy staramy się zetrzeć trochę krzesiwka, tak? Trochę tej magnezji, żeby ona tam poszła, tak? Żeby to nam łatwiej złapało iskrę. I później zaczynamy już iskrzyć. Pojawił nam się ogień, musimy przyłożyć, no, <laughs> pojawił się, ale zgasł. Musimy mieć drugi kawałeczek w pogotowiu, przyłożyć i będziemy sprowadzać ogień do naszego ogniska. Dobra, ja tutaj muszę się tym zająć na spokojnie i zaraz zdobędziemy z tego ogień. Dobrze, skąd jeszcze możemy pozyskać, jakie są jeszcze sposoby na pozyskanie rozpałki? Możemy zrobić tak zwane pukle, czyli jeżeli mamy jakiś kawałek drewna, nie zabraliśmy za dużo patyczków, możemy przygotować sobie, tak, bierzemy jakąś gałąź, tak, która była, wiemy, że jest sucha i rozłupujemy ją metodą batonowania, czyli kładziemy nóż stabilnie, kawałek drewna i uderzamy w ten nóż, tak? Chodzi o to, żeby rozszczepić naszą gałąź, tak? Kiedy już ją sobie rozszczepiliśmy na raz, później rozszczepiamy ją drugi raz i kolejny, kolejny. O! Środek mamy suchy. I teraz za pomocą noża od siebie zaczynamy tworzyć takie małe pukielki. To też wymaga wprawy.
Takie małe drzazgi. One będą nam się później ładnie w stanie rozpalić. Dobrze, teraz tak. Gdzie w ogóle palić te nasze ognisko i jak zrobić, żeby rozpalić ognisko, które powiedzmy, zebraliśmy sobie tutaj ten materiał, mamy rozpałkę, właściwą rozpałkę, ale mamy dużo dużych kawałków drewna, które są aktualnie mokre. Co zrobić? Musimy je po prostu wysuszyć, tak? Czyli przygotowujemy ognisko tutaj takie wieżowe, w środku ognisko typu wigwam, na zewnątrz zostawiamy nasze duże, mokre kawały, które muszą nam się wysuszyć, a w środku będziemy palić małe ognisko, tak? No trochę mniejsze z tego, co znaleźliśmy suche. Czekając, aż te duże kawałki drewna nam się wysuszą. Innym sposobem, który ja najbardziej preferuję akurat, to jest takie ognisko wojskowe, które ja bardzo lubię. Jest to ognisko typu Dakota. Poproszę mojego kamerzystę, tak? Widać to tutaj, tak? Dobra. Jest to ognisko podziemne, bardzo dobre. Dlaczego ono jest dobre? Dlatego, że zużywa mało materiału i pali nam się pod ziemią. Dzięki czemu łatwo je zagasić oraz w naszych warunkach wojskowych powoduje powstanie tak zwanego pieca rakietowego, który będzie dopalał nam dym. Zaraz przejdziemy do tego, jak takie ognisko wykopać, jak je zrobić, ale zacznijmy jeszcze o tych ogniskach. Gdzie je w ogóle palić? Jeżeli jesteśmy w sytuacji survivalowej, no to oczywiście, że może nie będą nas tak obowiązywały przepisy prawa. Jednakże, jeżeli jesteśmy już teraz tutaj tak normalnie i tylko ćwiczymy, nie możemy tego robić w lesie. Jest to prawnie zabronione. Las musi znajdować się w odległości ponad 100 metrów od nas, czyli nie palimy tych ognisk w lesie. Zarazem tak sami dla siebie zawsze musimy wiedzieć, czym my to ognisko zagasimy. I musimy, tak, ja osobiście najbardziej polecam piach. Piachem najlepiej zagasić ognisko, gdyż ognisko zalane wodą często potrafi się rozpalić kolejny raz. Musimy na to uważać, gdyż później takie ognisko, które zdawało nam się, że zgasiliśmy, ono odżyje i później może nam las podpalić. Dlatego jeszcze raz powtarzamy, daleko od lasu rozpalamy nasze ogniska i musimy mieć coś, czym je zgasimy. No mówię, piach będzie najlepszy, dlatego że woda nie zawsze ugasi ognisko. Dobrze, przejdźmy do tego ogniska typu Dakota. Na czym ono polega i czemu akurat tutaj w naszych warunkach wojskowych ono jest dobre. Robimy je dlatego, gdyż nie chcemy, aby wróg nas widział, tak? Żeby widział naszą obecność. Dzięki temu, że ci Indianie Dakota kiedyś wojowali na preriach, no wymyślili sobie sposób, jak zrobić, aby ich wrogowie ich nie widzieli. Tak? Polega to na tym, że kopiemy dwie dziury na głębokość mniej więcej ramienia, tak? Dwie dziury. Teraz tak, jak wykopać tą dziurę? Ja polecam taki sposób, że przygotowujemy sobie taki tak zwany dziubak, tak? I będziemy nim glebę spulchniać, wybierać, spulchniać, wybierać. Kiedy powstaną nam już te dwie dziury, tymże samym dziobakiem na samym dole wiercimy otwór pomiędzy tymi dwoma dziurami, tak? Otwór wielkości mniej więcej puszki. Jest on nam potrzebny do tego, gdyż ognisko działa w ten sposób, że w jednym z tych dołków będzie palił się ogień, a drugi jest dolotem powietrza. W tym dołku, gdzie będzie palił się ogień, nastąpi dopalenie dymu, dzięki czemu tego dymu będzie wychodziło mniej. W warunkach bojowych będziemy je palić tak samo pod drzewem, zaznaczam w warunkach bojowych, tak, aby te drzewo, ewentualnie resztki dymu nam przykryło. Takie ognisko później otaczamy sobie z tej zebranej ziemi, otaczamy sobie murkiem, żeby jeszcze możliwie ukryć wychodzące stamtąd płomienie. Dobra, teraz ja je przygotuję. Na dole sporządzę ruszt, żeby nasze drewno nie leżało na samej ziemi. I na ten ruszt położę troszeczkę patyków i będę starał się tam sprowadzić ogień za pomocą właśnie przygotowanego wcześniej tej kory brzozowej. Skruszę ją, zmieszam z patykami i na tym kawałku będę sprowadzał ogień w dół, aby nam się tam wszystko rozpaliło. Cięcie.